Powrót do sektora. Kibice Gwardii Koszalin proszeni są o powrót do sektora. Wasze zachowanie nie... Kibice Gwardii Koszalin, wracajcie do swojego sektora. Kibice, wracajcie do swojego sektora. To w niczym nie pomoże obydwu klubom. Uprasza się kibiców obydwu klubów. Prosimy o jak najszybszy powrót kibiców Gwardii Koszalin do swojego sektora.